Siemano, tutaj ja, Michał. Jestem troszeczkę chory. Katar, gardło generalnie rozwalone, takie tam, ale to spoko, nic się nie stało. Dzisiaj jeszcze wleci sobie jakiś lek na pewno i może trochę poczuję się lepiej w ciągu paru dni. Miałem dzisiaj dla was nagrać, jak robię jedzenie, takie wiecie, dobre. Nie nagrałem tego, ale muszę dobić sobie dzisiaj troszeczkę kalorii, białko i te sprawy, więc sobie zrobiłem, nie będziecie widzieć, bo to jest takie, o tu widzicie, to jest, to są dwa skyry, razem trzysta gram, waniliowy, trzydzieści gram odżywki białkowej, dwadzieścia pięć gram otrębów owsianych, nie, to są jakieś otręby, otręby orkiszowe prażone, coś takiego, bo miało najmniej węgli i wziąłem te. Ale czy one są dobre? Nie wiem. Generalnie wbiłem dzisiaj jedyne co to tłuszcze, bo mam sześćdziesiąt dwa na sześćdziesiąt cztery gramy. Białka mam sto trzydzieści cztery na sto osiemdziesiąt, węgli sto sześćdziesiąt na dwieście pięćdziesiąt trzy i tysiąc siedemset sześćdziesiąt dziewięć kalorii na dwa tysiące trzysta około, więc tak to dzisiaj wygląda. Boli mnie zajebiście głowa, to właśnie przez to, że mam katar, więc sobie teraz marknę. Dokładnie tak. No i zrobimy sobie test, czy to jest w ogóle dobre. Zrobiłem to już jakiś czas temu po to, żeby trochę te otręby nasiąkły, żeby nie były takie, wiadomo, twarde. Dobre. Nie, zaraz sobie to oszamam. Pewnie na tym dzisiaj dzień się kończy. Oby jutro było lepiej. Jak chcecie, mogę wam pokazać, jakie biorę suple i te sprawy, bo dzisiaj kupiłem. Pokażę wam też, co brałem. A brałem tylko białko. A teraz sobie kupiłem kreatynę, spalacz, no. I to tyle, co mogę wam dzisiaj powiedzieć. Trochę nieżywo, no bo jak już mówię, jestem chory. Ale w przeciągu paru dni powinno być lepiej. Nara.